Przede mną wyzwanie aktorem być dziewięć. W tym wyzwaniu pracujemy na swoich zmysłach, na węchu, słuchu, smaku, dotyku, yy, odczuciu ciepła, zapachu, nie wiem, czy już wymieniałam, ze swoim ulubionym napojem. Ja w tym momencie piję bardzo dużo ciepłych płynów, staram się przynajmniej, i mam tutaj y, ciepłą wodę z ekologicznym sokiem malinowym i teraz na Waszych oczach zacznę ją sobie testować. Normalnie robiłabym to bez komentarza, w sensie tylko w myślach, ale będę Wam mówiła. Kubek jest ciepły, ale nie gorący. Kolor yy, taki, wbrew pozorom, sok jest malinowy, ale kolor jest taki wiśniowy, ale widzę białe denko z przezroczystością pewną płynu i odbija mi się trochę światła. I też wyżej ku górze kolor jest jaśniejszy, a wokół ta obwódka na samej granicy jest szara. Spróbujmy. Jest chłodniejsze niż mi się wydawało. Smak nie jest wcale taki <laughs> bardzo, bardzo wyraźny. Zobaczę jeszcze raz. Jest lekko cierpki. Zauważyłam też, że przełykam na, na dwa razy. Najpierw ten większy łyk i potem taki mniejszy. Zobaczymy, jak pachnie. Akurat mam teraz troszeczkę kataru. Zapach jest taki bardzo, bardzo delikatniusi. Nawet nie czuję, nie czuję tak bardzo, ale co ciekawe, jak robię taki wdech nosem, to odczuwam też temperaturę napoju w nosie. Więc taka mini inhalacja. Pomyślmy, czy jeszcze mamy jakiś zmysł. Zmysł dotyku samego napoju. Mam <laughs> czyste, umyte ręce, więc jeszcze zanurzę palec. O, tak, napój wydaje się dużo cieplejszy niż tak po prostu w buzi. No dobrze, to chyba już mieliśmy... A, jeszcze mamy zmysł dźwięku. Akurat mam moje obrączki, które rzeczywiście przy pierwszym objęciu delikatnie stukają. Postaram się y, wsłuchać teraz właśnie w dźwięki.
I teraz zadanie polega na tym, żeby zrobić dokładnie to samo, co zrobiłam przed chwilką tak naprawdę, czyli napić się łyka swojego ulubionego napoju z pustej szklanki. Więc teraz szybciutko wypiję i zaraz się widzimy na ostatniej części tego zadania. Też ciekawe, co się dzieje ze wszystkim, z dźwiękiem, ze smakiem, z temperaturą, jak pijemy szybciej. Akurat miałam cały kubek. Oh. Okej. Okay. Teraz chwilka skupienia. Postaram sobie przypomnieć, jakie to było uczucie wcześniej, jak brałam jeden łyk. Ta-da-da-da. I to jest ta część zadania, y, którą y, oczekujemy od Was. Czyli tak naprawdę nagrajcie wideo, jak bierzecie jeden łyk ze swojego ulubionego napoju i na koniec pokażcie, że było puste. Czyli całą pierwszą część ćwiczenia nie musicie jej nagrywać. To było wyzwanie aktorem być numer dziewięć.